Jelenie tutaj są jakieś. Co masz ciekawego? Moneta? Kurde, idę, czekaj chwilę.
Tak, fajny sygnał był. O!
O fuck! <laughs> Pokażij, co masz, królu poszukiwań. <laughs> No to zaczynamy nowe wykopki. <laughs> To będzie z ile? 2 dni, nie? Dwudniowe wykopki.
No, 2 dni dwudniowe.
Taki maraton dwudniowy robimy. Dzisiaj dwie osoby, jutro 5, może więcej, zobaczymy. Także obserwujcie, co wykopiemy. Lecimy na łąki i na lasy. Maraton. Także film może być długi. Trzymajcie kciuki, lecimy. Pierwszy sygnał kawałek ołowiu. Z jakiegoś kabla. Może. Ale kolor jest, nie kopane było. Ma sygnał? Zaraz podejdę. Co?
Okular od lornetki. Nie.
No ale pierwszy fant jest.
<laughs> Jest. Kolor.
Spoko kolorek jest. Wracam do siebie. Śmieciucha. Śmieciucha. No taki urok poszukiwań.
Tak.
Większość to śmieciuchów. <laughs>
Ale to wiesz, to może być wojenne, nie? Śmieć jakiś aluminiowy, kapselek.
Wszystko możliwe.
Wszystko możliwe. Tak, tak. To może być. No nie musi być współczesne.
No dobra, lecimy dalej. Zakopuj, lecimy. Jakiś zwierzak tam jest. Jestem w okopie. Coś takiego wyszło. Spod powierzchni dosłownie. Jakieś sitko. Ciekawe od czego to. Niemiecki durszlak. Do makaronu. <laughs> Co masz ciekawego? Moneta? Kurde, idę. Czekaj chwilę. Fancik. Idę z okopu. Jest pierwsza moneta. Ła, dziury. O, a ten z Weimaru.
Tak. Ale jest. No dobra, to Niemcy.
Ile dwa fenigi.
Niemcy się dzieje.
Trzymaj.
Może wiesz, gdzieś teraz to...
A ja z okopu takie cosik.
Co to, druszlak?
<laughs> Też mówię, że to jest niemiecki durszlak do makaronu.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Albo ten sitko od maski. Nie, to też tak coś dużego było.
Cholera.
Dosyć dużo.
No.
Może od pochłaniacza jakieś sitko.
Może od pochłaniacza właśnie jak kawałek jest.
Tak, kawałeczek pochłaniacza może jakiegoś być.
Może być. Tu obok jeszcze nie zakopane znalazłem kolejną część tego sitka. Dużo to było.
No i to jest konkretny fant.
Ale już jest coś.
Co tu jest? Jakiś smok.
Wowelski.
Chińskie fanty tu są w tym lesie.
Dolina Fantów chińskich.
Jakaś broszka, przypinka.
Jakaś może, no. Albo jakaś ozdóbka od czegoś było, wiesz?
Ale fajne, fajne, super.
No, takie niespotykane.
Chińczyk płakał, jak gubił. <laughs> Gratulacje. <laughs>
Nie, to będę miał odznaczenie.
O. Ale dołek też konkretny.
Tak, no głęboko siedzi.
Ty, ja sobie więcej nie idę, bo ty masz lepsze fanty. <laughs>
Ale tutaj, ta okolica gdzieś, wiesz?
No, szukamy, szukamy.
Siedzieli tam, wyrzucali. <laughs>
<laughs> Dobra, <laughs> super. Kawałek naparstka.
Bo tak naparstko jest. Dawno nie znalazłem. Przeważnie jak znajdowałem, to całe takie mocne były, grube, nie? A ten taki cieniutki.
Ale jest, ważne, że jest.
Ale jest, znaczy, że siedział tutaj, szył coś.
<laughs> No, gacie podarł.
Może guzik wkręcony? Tak,
Ostrą gacie i podarł.
to zaraz tu guziki będą wychodziły.
A ja mam dziurkę od klucza. Pokażij, co masz, królu poszukiwań. <laughs> O,
Ale to plomba.
plomba. Ładna plomba.
Ale ładna.
O, tu herb jest jakiś.
No.
Z tyłu orzełek z koroną.
Fajne.
A, taki tu nie mam. Piękna. Mam podobną, ale nie taką.
Fajne, to wiesz, pola uprawne. Tutaj raczej drzewa nie było tych lasów tu nie było.
Masakra. Mogło być pole. No. Król poszukiwań.
Tak jest.
<laughs>
Tak jest. Same fanciorki.
A ja mam taki mikroskopijny guziczek. Ale nie ma jednej strony. Bardzo malutki. Przepiękne, wielkie okopy. O, ma sygnał. Zaraz tam wejdziemy do tych okopów. Nice. To chwila przerwy na bujającym drzewie.
Bujające?
No zobacz, jak buja się.
O.
Zaraz spadnie jeszcze.
Tego nie zleci.
O ja pierdzielę. Dużo łusek, co od pepeszek.
Tak.
Gdyby nie te łuski, to sól.
No. Kurka, ale weź sygnał fajny. Jeszcze nie wykopał.
No właśnie, trzeba kopać wszystko. Przynajmniej koniec. O, chwila przerwy.
Fajnie sobie pieczyk robili taki z pieńka. Pień, dziura w środku i tam podpalali. Się tlił i wystarczyło sobie ugotować i smażyć.
O. Dobra, posiedzieli, pojedli, trzeba iść dalej.
Idziemy, tak. O. Tam Niemcy, tam ruskie, a tu Polacy.
To lecimy gdzie? Na Chińczyków.
Dobra, no idzie to. <laughs> Tam są pewnie jakieś monety chińskie. Ale ja teraz znajdę bagnet. Jak fajny sygnał był. O! O!
O fuck!
<laughs> Gdzie masz szczoteczkę?
<laughs> Orzełek, ja pierdzielę.
Tu mam szczoteczkę.
Fajna.
Ale jest polski.
No widzę, bez korony.
O, jakiś żołnierz chyba. Tutaj dziewka chyba no.
No ale rewelacja.
Fajny.
W fajnym stanie, jeszcze wąsy ma.
Super. O.
Ten ładny, on jest ładny, ładny, ładny.
No, ale fajnie, fajnie, że cały jest.
No, calutki, ale piękny.
Ja pitole.
<laughs>
No. Trafiejka jest.
Daj mi do czapki.
<laughs> Ba, no.
<laughs> Podobny. <laughs>
Ty masz ładniejszego. Ale jest.
No super, gratulacje.
Orzełek jest.
<laughs> Rewelacja.
Calutki, no. Pięknie.
Wykopiesz to pokażesz. <laughs> Ja mam łuseczkę współczesną. Myśliwy tu był, polował.
Zamiast dukatów to jest.
No, a miała być moneta. A jednak ta sama, dwa strzały oddał.
A, może jeszcze gdzieś tu będzie.
No, trzymaj. No, ciekawe od czego to. Kapuszka jakaś była. Napis. Tym razem taka kulka. Dobra, idziemy na obiad. <laughs> Na obiad w lesie. Tam już szykujemy sobie stół. <laughs> Będziemy jeść. Także chwila przerwy. Widzimy się po reklamach. Dobra, to co tam otwierasz?
Dzisiaj mam bigos ugotowany.
Bigos!
Bigos masz,
Gdzie to jest zapisane?
no tu chyba pierwsza pozycja. Bigos.
Makaron po bolońsku ja mam.
O, makaron po bolońsku. Lepszego kucharza masz. Tylko zobacz, z której strony masz ten zestaw, bo jak z jednej strony otworzysz, to są same te drobiazgi.
Od góry.
No tutaj. O, bigosik. Tylko jakaś kuchenka jakaś. O, tutaj. To jest kuchenka. Tutaj.
Taki zestawik, który będziemy jeść.
Jest zupka. A, ten. Czekaj, gdzie jest zupka? A, tu jest. O, tu jest boląski. O, jest. Makaron po bolońsku. Makaron po bolońsku. To może zostać. Woda. Dobra, to folię trzeba do tego. To, nie? Folię.
To jest ten.
Nie. A z tym co?
Słuchaj, taśma. Tam masz tu, tam.
A tutaj jest, okej. No, już normalnie. Tu otwierać. Weź ten, w moją wodę. No ja mam dużo.
Cześć.
Wlewamy.
Mhm.
Zagotuje się, czy stara?
No, ona się nawet jak stara to jest ten. Dobra, cyk. I zobacz.
<laughs> Czekaj, 100 ml dotąd. Aha, dobra.
To. I wkładasz sobie tego tutaj. I będzie się gotować.
Tylko czy ruszy?
Ruszy, ruszy.
Jeszcze jest. Stówka jest. Oj kurde, gdzie ty lecisz?
Czego tam się odzywasz?
Kłe, kłe, kłe. No, ciekawe, czy ruszy. Obiad stawiony.
Do kuchenki, ta. Obiad stawiony tyle.
Co tu jeszcze ciekawego mam? O, twoje ruszyło! Twoje ruszyło!
O! Działa.
Moje jeszcze nie.
Poczekaj, poczekaj. Bo ja mam większy ogień, większy gaz.
Ale daje, zobacz, zobacz. Jo, pitole, ale gorąco. O, gotuje się. Bo wylejesz. Moje jeszcze nie ruszyło, moje za stare jest.
O! Dobra jest. Ale się gotuje.
Nieźle. Ruszaj, ruszaj.
Polskie żarło. O! Polskie jedzenie. Bigosik. Leć.
O, rusza. Podnosi się. Podnosi się. To będzie jebut. Jest, gotuje się mój obiad. Makaron po bolońsku. Będziemy jeść. Oh. Jak dymi fajnie.
Bigos i makaron do zjedzenia.
A, gorące.
Gorące, gorące, no.
<laughs>
A, to musisz 10 minut.
Ale twoje już przestało bulgotać.
O, to musi trochę potem.
Sztućce są. Łyżka. Czego chcesz? Nie ma dla ciebie obiadu.
A czeka, może faktycznie odpadki.
No. Już trochę się gotuje.
Tak. Kucharza sam.
A, gorące, ała, ała, ała.
O, kurwa. Ja pierdzielę.
<laughs> Parzy, nie?
O! Ja. Ty kurka, lepiej jak na kuchence gazowej. O, ale widzisz. O! O kurwa, poczekaj się. Wezmę na kolanie trochę to położę. O kurwa.
Super.
No dobra. Ale gorąco. Się zamieszam.
Czekaj, jak w restauracji.
<laughs>
<laughs>
Że może jakiś dzik ci poda do stołu.
Grzybiarka!
<laughs> Może ci poda to. Na wiaderku z cyckami na wierzchu. No. Gorące masz?
Fasolkę widzę po bretońsku, a nie kurde ten bolognese.
Ty makaron, bo to jest makaron zbity.
A, no jest makaron świderki, okej.
<laughs>
<laughs> Wygląda jak fasolka.
Dobra, kiełbaska też masz.
Bo taka kupa. Tak.
Ty masz kupa? Zobacz, jakie mam żygi.
<laughs> A tu masz <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Kupa i żygi w terenie. <laughs>
Ale łyżka jest w zestawie. Nawet chusteczka higieniczna.
Gorące. Dobra.
No i tak człowiek nie zginie, nie?
No.
To zobacz, człowiek taki, ten żołnierz, który tam siedział w wojnie tutaj, to ciekawe, czy miał taki ciepły posiłek. Jak Niemiec to tak, ale Rusek.
Oni przeważnie mieli puszki metalowe. Pewnie sobie na ognisku dawali. Przecież nie mieli takiego sprzętu jak my.
No, możliwe. No, no.
Podczas II wojny.
Tak.
Tuszonkę mieli. <laughs> Konserwy mięsne.
Tuszonkę, no. No.
Przecież chleb w wojsku w puszce też mieliśmy, jadłem.
No tak, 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 no. Chleb w puszce był. Tak.
Na początku mi nie smakował, ale później człowiek się przyzwyczaił.
Potem tak. No jak człowiek głodny, to wszystko zje.
A był już parę lat był po terminie.
No.
I musieliśmy go zjeść. <laughs> Ale dało radę.
No.
Człowiek przeżył.
No. Oglądałeś ten film Karny Batalion?
Na pewno.
No. No oni też nie mieli co jeść, to kurka. Kurę złapali. Najpierw ją wzięli. <laughs> No to ruskie, to wiesz.
<laughs> Bydło.
No.
To nie ludzie.
No.
Zbita kupa. Jak mózg wygląda.
<laughs> No ale człowiek przeżyje. Zje coś takiego dziennie.
No.
Sucharem zagryzie. Jakiś tam batonik, czy coś takiego.
Ile musi być? No. Bo ja trzy. Ale ła, ła, ła. Gorące jeszcze.
Nikt nie posprzątał za nas, nie? Kurka, kelner nie przyjdzie.
No niestety. Trzeba samemu posprzątać.
Kurka, ale to gorąco jest.
Gorąco, gorąco jeszcze. No.
I można dalej iść kopać.
Żeby było co?
Jelenie tutaj są jakieś.
Roselki.
Cóż tam cię... O! Klamra.
Dobra, to plan.
No, fajna klamerka.
Zawsze coś.
No.
Zawsze coś.
Człowiek najedzony od razu szuka fajne fanty.
Tak. Od razu wychodzą.
Na drodze do młyna prowadzącej jest jakaś monetka. Tak. <laughs> 10 groszy <laughs> chyba. Masakra. Myślałem, że to niemiecka będzie, a to jakieś chyba 10 groszy, no. Tym razem kulka. Nie wiem, albo to jakaś ozdóbka zapinka, albo góra guzika, ale to na guzika mi nie wygląda.
Nie, nie, guzik to raczej nie będzie. O.
To jakaś ozdóbka.
Jakiś coś większy metal. Aha,
Tam zabudowa, tu był młyn, a tu zamiast monety to klamerka. Młynarz zgubił. Gdzie te talarki? Koło młyna powinny być. W końcu, w końcu wychodzona monetka. Ale nie wiem, co to jest. Masakra. Tak już widać koronę. Tutaj jest totalny wycieruch. Ale jest monetka. Fajna. Jakaś korona jest. Ciekawe, co to za moneta. Ale jest, jest. <laughs> Jest! <laughs> Jest! No i wyszła fajna klamerka. No, w ładnym stanie. Najsik. Taki znaczek wyskoczył. Chyba rowerowy. Borussia? Borussia. <laughs> 1894. Berlin. Ładny znaczek. Z drugiej strony nic nie ma.
No troszkę masz tego złomu.
Jest trochę złomu, no.
Ja też trochę natachałem. No dobra, to jest chyba pierwszy dzień, koniec pierwszego dnia maratonu dwudniowego wykopek. Że widzimy się jutro. Jutro będzie więcej osób. Zachodzi.
No jeszcze z godzinkę.
Pierdziele, babilato lata. Cały dzień. Z łopatą w ręku i z wykrywaczem. Masakra.
Wiesz, jeszcze chodzenie, nie?
No chodzenie, kurde, po terenie.
Zobacz, ten młyn to jest tutaj zaraz.
Tak. Męcząco było, ale było fajnie. Od rana do wieczora. Jutro to samo. Na tą chwilę was żegnamy.